Witam na kanale Ania Wróży, styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Przed nami czytania dla wszystkich znaków ognia, a więc zapraszam barany, lwy i strzelce. Jednak zanim zaczniemy nasze czytanie, mam dla Ciebie krótką informację, a mianowicie na moim kanale ukazała się nowa playlista pod tytułem Pora na seniora. Link ukaże się tutaj, więc jeśli jesteś osobą sześćdziesiąt pięć plus lub masz takie osoby w swoim gronie, to gorąco polecam do oglądania właśnie tych filmów. A więcej informacji na ten temat znajdziesz w opisie pod filmem. A jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, to co robię, co tworzę, to kliknij w serduszko podziękuj. Przez kliknięcie właśnie tego serduszka będziesz mógł wesprzeć mój kanał. Ja oczywiście te środki będę mogła wykorzystać na poprawę jakości nagrywanych filmów. A jeśli jesteś częstym moim gościem, a jeszcze tego nie zrobiłeś, gorąco zachęcam Cię do subskrypcji. Dla Ciebie to jest jedno kliknięcie, a dla mnie bardzo duże wsparcie. Wracając do naszych czytań, przypominam jak zawsze, że są to czytania ogólne, a więc nie z każdym mogą rezonować. Dlatego warto sprawdzić swój znak księżycowy, swój ascendent, a link na ten temat ukaże się tutaj oraz więcej informacji znajdziesz w opisie pod filmem. Zapraszam również do skorzystania z czytań indywidualnych, a kontakt do mnie znajdziesz poprzez maila. Tam oczywiście w opisie pod filmem będzie pełna informacja na ten temat. Przypominam, że karty są już też rozłożone, oczyszczone, przygotowane i czekają na przekaz. Także moi drodzy, zaczynamy. Witam Baranku. Styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty, sprawy zawodowe, finansowe, jakiekolwiek dla Ciebie ważne. I tutaj pokazuje mi się energetyka barana, który wykonywał jakąś pracę, pracę z pasją, natomiast widać, że już od dłuższego czasu zdecydowałeś, że baranku musisz tutaj dokonać jakichś zmian, bo pewne układy już nie cieszą, bądź jakieś czynności, które wykonujesz, już Ciebie nie cieszą, lub współpraca z kimś, tak? Tutaj niezbyt przynosi tutaj dla Ciebie jakieś zadowolenie. Już od dłuższego czasu próbujesz budować czy relacje tutaj w pracy, czy jakieś pozytywne emocje w uzyskaniu, prawda, pieniędzy. Coś tutaj nie cieszy Ciebie raczej.
już od dłuższego czasu i jesteś zdecydowany na zmiany, a więc baranek być może, że zostawia jakiś projekt, nie kończy go i idzie w inną stronę, zajmuje się czymś innym, bądź przerywa tutaj współpracę, nie kończy, nie, nie niszczy, jakby nie pali mostów, tak, za sobą, tylko po prostu idzie nową drogą, e, obiera nowy cel. E, lub też mamy tutaj historię, gdzie może pracujecie gdzieś, przenosicie się e, do innej jednostki, oddziału, wydziału, mamy tu jakieś przeniesienie, lub też, kochani, tak jak powiedziałam, jeżeli, nie wiem, studiujecie, decydujecie się, że zmieniacie kierunek, bo to już nie sprawia Wam tyle radości, to nie jest to i jakby przerywacie i idziecie zupełnie nową drogą. A więc to tak ogólnie Wam powiedziałam, na czym to polega. Nie ma tutaj zadowolenia w tym, co robicie, czy nie ma zadowolenia z, z efektów współpracy nawet, tak, z tego, co robicie, czy z jakiejś firmy rodzinnej też, prawda, bo też tak może być. Ehm, lub też macie jakieś plany swoje, które chcielibyście tutaj dokończyć, natomiast te szczęście rodzinne niestety oddala się, jakieś sprawy związane właśnie z, z domem, z rodziną i po prostu rezygnujecie z czegoś i idziecie w nową stronę. Słuchajcie, w styczniu pojawia się kobieta bądź instytucja, która po prostu będzie się przyglądała sprawie Wam, będzie żądała jakichś wyjaśnień. To może być też Wasza szefowa, bardzo taka surowa, która tutaj zademonstruje swoje żądania wobec Was. Pewne, z pewnymi rzeczami się nie będzie zgadzała. Będzie tu decydować ona i będzie chciała tutaj rozdać karty w miesiącu styczniu. No i tutaj, moi drodzy, pojawia mi się na wyniku dla Was karta diabła. Karta, która mówi, że niestety to tak wygląda, jakby ta kobieta nie pozwoliła Wam, nie wiem, zerwać kontraktu, odejść z pracy, bo na przykład powie, a nie skończyliście różnych rzeczy, musicie najpierw to dokończyć, bo jak nie, to ja się przyjrzę tej sprawie i wyciągnę konsekwencje z tego, wiąże nas umowa, musicie to dokończyć. Tego typu rzeczy. Będzie chciała Was tutaj jakby zatrzymać i będzie próbowała jakoś Was uzależnić od siebie. Będzie chciała oddalić zakończenie tej współpracy, tego, żebyście tutaj definitywnie odeszli. Ta osoba nie pozwoli Wam zrezygnować z kontraktu, z umów, zażąda wręcz rozliczeń, powiąże Was jakimiś dokumentami, umowami, kontraktami, wyciągnie jakieś dokumenty No po prostu będzie chciała Was tutaj zniewolić i, i, i żeby sprawy po prostu były tak, jak ona sobie tutaj tego życzy, a nie tak jak Wy. Więc ciężko tutaj będzie się wyzwolić od tej osoby. No to też może się pokazać jakiś urząd, tak, skarbowy na przykład, tak, który będzie przyglądał się Wam i będzie tutaj zażąda jakichś wyjaśnień. No i niestety będzie tutaj sytuacja, żeby zakończyć to, to trzeba będzie użyć jakiegoś fortelu, niezbyt takiego, powiedziałabym, no legalnego, tak, żeby ujść cało z tej całej sytuacji. Dobrze, moi drodzy, teraz zobaczymy, co w kwestiach sercowych. Zaczynamy od związków, od partnerskich, małżeńskich, jakiekolwiek u Was są. No i energia baranka pokazuje mi się, Wasza energia, jesteście w pięknej energii romantycznej, spotykacie się, dużo uniesień, motyle w brzuchu, no po prostu jest przecudownie, romantycznie, być może spotykacie się z kimś na jakichś randkach, macie świadomość, że ta relacja jest zakazana, czyli że któryś z Was jest w jakiejś relacji stałej i po prostu mm, spotykacie się w tajemnicy, o tak bym powiedziała, tak? Buduje, jest tutaj między Wami dużo uniesień i to po Waszej stronie baranki. Natomiast po stronie Waszego partnera tu widzę osoba, która się cały czas Wam przygląda, być może jest troszeczkę w odległości z Wami, często pisze czy maile, czy gdzieś na Facebooku kontaktuje się z Wami, ma jakieś plany wobec Was ewidentnie. No dla niej jesteście jakąś okazją, szansą na spełnienie, na szczęście. Natomiast Wy będziecie chcieli nadal się spotykać potajemnie. Bardziej mi się pokazuje toksyczność po Waszej stronie, czyli to Wy jesteście w tajemniczej relacji, kryjecie się z tym przed światem, być może jesteście w innej stałej relacji, a weszliście w romans i po prostu będziecie ciągnąć to. Tutaj, moi drodzy, między Wami zajdzie proces takiego rozliczenia. Ktoś po prostu będzie, mm, zaoferuje Wam coś więcej, będzie chciał tutaj e, czegoś więcej od Was i e, dojdzie do pewnych takich rozstrzygnięć, tak? E, tu będzie też pewne jakieś przyglądanie się mm, którejś z Was i myślę, że Wasz partner będzie podejrze- miał tu jakieś podejrzenia wo- wobec Was. Coś tu będzie dla niego niejasne i będzie, moi drodzy, tu się Wam przyglądał. Być może tutaj stwierdzi, że za mało wie na Wasz temat, tak? Będzie takie podglądanie.
I ta relacja idzie w kierunku ponownego ożywienia. To tak wygląda, spotykacie się, potem jest jakaś dłuższa, nie wiem, sytuacja, w której nie możecie się spotykać, tylko piszecie do siebie, potem znowu się spotykacie. No właśnie to tak falowo, tak, będzie wyglądało. Natomiast widać, że wy, to wy wchodzicie w romans, bo wy po prostu tylko myślicie o tym, żeby miło spędzić czas, nie, niezobowiązujący. Natomiast partner ewidentnie chce czegoś więcej. Jeżeli jesteście w relacji małżeńskiej, to moi drodzy, wy będziecie mieli swoje wizje, swoje cele do zrealizowania i będziecie chcieli, żeby yy, po prostu będziecie chcieli swoje cele przeforsować. Natomiast partner będzie myślał o jakiejś, nie wiem, sytuacji, w której może będzie myślał o y, założeniu takiej pełnej rodziny, więc będzie myślał o dziecku, o ciąży, y, będzie myślał o zakupie na przykład mieszkania albo y, powiedziałabym y, zbudowania tej relacji na podstawie y, ślubu, a więc dokumentów, tak, które potwierdzają zawarcie związku małżeńskiego. A Wy macie swoje cele i będziecie próbowali tutaj po swojemu tą sprawę przeprowadzić. A co słychać u singli? U singli baranków, no mamy sytuację, jesteście w energetyce, troszeczkę martwicie się swoją sytuacją, nie śpicie po nocy, rozmyślacie, nie możecie nawet spać. No i tutaj jest sytuacja, w której poznajecie kogoś przez internet, bądź osoba, która jest za kratami, czyli gdzieś w zakładzie karnym, jest w jakiejś izolacji, nie może się z Wami tutaj tak komunikować, bądź jest w jakiejś odległości tylko przez internet i to Was troszeczkę martwi. No i jest tu taka wymiana, jest tutaj blokada po stronie tego, tej osoby. No troszeczkę widzę, że to będzie Was właśnie martwiło. Na wyniku, moi drodzy, niestety tutaj mamy kartę oszusta, kartę mówiącą o tym, że osoba będzie z Wami nieszczera, nie wszystko będziecie wiedzieli, poczujecie się oszukani, jakby wygląda na to, że może ta osoba pewne informacje o sobie ukrywała, tak? I Wy z kolei mieliście inny obraz tej osoby i będziecie czuli się tacy zawiedzeni, oszukani, że mm, ta osoba nie spełni jednak Waszych oczekiwań, tak bym to powiedziała. Dobrze, moi drodzy, to już wszystko. Subskrybuj mój kanał, bądź na bieżąco. No a ja, jak zawsze, na zakończenie przesyłam Ci pozytywną energię. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia i do zobaczenia.
A teraz zapraszam moje lwy. A więc sprawy zawodowe, finansowe, jakiekolwiek dla Was są ważne. Pokazujecie mi się w energii osób, które albo pracują gdzieś, nie wiem, na uczelni, bądź studiujecie. No i tutaj, moi drodzy, ja widzę, że tutaj jest troszeczkę taka nuda, rutyna, jakby to, co robicie, już nie sprawia Wam przyjemności, nie ma tej pasji, coś tu się wypaliło między Wami, a chcecie szybko działać, coś zmienić, żeby sprawy poszły do przodu. No a tymczasem w styczniu koło fortuny się zakręci. Moi drodzy, i dosyć tak powiedziałabym niekorzystnie, dlatego że mamy tutaj wieżę. Albo nie dojdzie do jakiegoś wyjazdu, do jakiegoś kontraktu, do jakiejś fajnej sytuacji. I tutaj, i tutaj, kochani, mamy izolację, a więc z jakichś powodów będziecie nieaktywni zawodowo, albo jakaś, jakiś deal, jakiś, jakiś kontrakt Wam tutaj nie wyjdzie, spali na panewce. Tutaj będziecie jeszcze próbowali walczyć, coś robić, upominać się o swoje, czy o pieniądze, czy o pracę, czy z pracodawcą będziecie tutaj wojować, a, a będziecie już na tak zwanym takim terminie wypowiedzenia. No ale niestety tutaj duże zmiany w Waszym życiu, tu mamy, tu przychodzi wieża, tu ta wieża z zewnątrz przychodzi, tak? Być może, że pracodawca tutaj niestety, ale coś w tej materii się rozwali i ten dobrobyt nie przypłynie, jakby fortuna się odwróci, tak? To są czynniki zewnętrzne. Albo w tej firmie, w której jesteście, pracujecie, bądź jakiś kontrakt, to wszystko coś wywróci do góry kołami się jakaś sytuacja, tak? Nie dojdzie do skutku. No i będziecie jeszcze próbowali to ratować. I może jeszcze jedną kartę, moi drodzy, tutaj dla Was w związku z tym postawię, bo jakby taka jest sytuacja niejasna. Słuchajcie, nie martwcie się, mamy asa, asa yy, kielichów, a więc przyjdą jakieś radosne wiadomości, ale jeszcze nie we, w miesiącu styczniu, a więc coś nowego, coś, co Was ucieszy. Myślę, że to jest, że to są problemy jakieś chwilowe, tak? Teraz kwestie sercowe dla lewków, które są w relacjach, czy małżeńskich, czy partnerskich. No i tutaj takie ciekawe czytanie. Tak zastanawiałam się, jak to przeczytać, bo ułożyło mi się kilka scenariuszy. Jest, są to czytania, moi drodzy, ogólne, więc powinnam podejść do tego bardzo ogólnie. Więc może najpierw przed, jakby odczytam karty z tych głównych energii, a potem będziemy tutaj rozszerzać.
Energia lwa to wieża, a więc coś tutaj się sypie albo posypało. Jak grom z jasnego nieba, coś tu się rozwaliło w życiu lwa. E, mamy tu jakiś rozpad. E, natomiast no, ten rozpad może dotyczyć pracy nad związkiem bądź spraw zawodowych, moi drodzy, bo mamy tutaj nudę, rutynę, tutaj dłuższy czas coś tu nie pracowało. Więc wy, wy pokazujecie mi się lwy jako osoby, które miały jakąś relację i się tu wszystko posypało, e, mimo że tutaj próbowaliście jeszcze to ocalić, ale jesteście właśnie po takiej historii, tak? Natomiast Wasz partner ma tutaj taką energię obrony, broni się przed różnymi wyzwaniami, które przeszkadzają w tej relacji, próbują strącić, może zbyt dużo konkurentów. Tutaj podłożem jest brak równowagi, brak równowagi finansowej, czy w ogóle związanej z możliwością, z możliwością, powiedziałabym, uregulowania tej waszej relacji, czyli być może, że jesteście w partnerstwie, a myślicie o tym, żeby razem pomyśleć o małżeństwie, tak? No i słuchajcie, jak ta sprawa wygląda dalej. Partner chce mieć tej rodziny, te szczęście rodzinne, bardzo mu na tym zależy, mimo że wcześniej był tutaj deficyt, braki, brak równowagi w dawaniu i braniu, będzie mu zależało na szczęściu rodzinnym, na spełnieniu. Natomiast Wam, lwy, będzie zależało, aby pokazać te uczucie, dać tu jakąś informację, nowinę o uczuciach, tak? I będziecie podchodzić z sercem do swojego partnera. Natomiast te sprawy związane z zawarciem, nie wiem, małżeństwa, tutaj tu jest jakieś przemęczenie, jakbyście się nie starali, coś tutaj nie wychodzi, tu się jakieś sprawy zatrzymują finansowe, brak równowagi, brak uzdrowienia. Dalej widać, że oboje będziecie właśnie w takim układzie partnerskim, będziecie mieli swój cel, jakby te sprawy zawodowe będą pchały waszą relację do przodu, tak? No ale niewątpliwie pokazały mi się główne karty, które mówią o tym, na czym zależy Wam właśnie w styczniu, a więc dla lwa będzie to chęć, nie wiem, zakomunikowania choćby partnerowi, że może spodziewa się dziecka, albo okazać, będzie chciała, będziecie chcieli wejść w relację, pokazać swoje uczucia, Będziecie mieli szczere intencje, a Wasz partner będzie, będzie pokazywał, że zależy mu na rodzinie, na pełnej rodzinie, na szczęściu, na tej równowadze, tak, w dawaniu i braniu, więc moim zdaniem będą tu jakieś chwilowe przeszkody i będziecie próbowali to w jakiś sposób rozwiązać, uzdrowić. Także moi drodzy, natomiast jakieś wyzwania tu się pokażą między Wami. Jeśli chodzi o sprawy sercowe dla singli, no to pokazujecie mi się w energii, gdzie bronicie swojej pozycji. Być może, że wiele osób interesuje się pewną osobą, między innymi Wy jesteście w tym gronie i próbujecie po prostu pozbyć się konkurencji, tak bym to powiedziała. No i ta osoba dokona wyboru, tak, między jedną a drugą osobą i niestety tutaj jakby pokazane jest, że nie wybierze Was, tak, i będziecie, po, będziecie czuli takie trochę rozczarowanie. Ale słuchajcie, karta też mówi, że nie wszystko stracone, dlatego że no tutaj macie szansę jeszcze, to nie jest, to nie jest jedyna osoba dla Was pisana, więc pamiętajcie o tym, bo widać, że już dużo takich niepowodzeń w Waszym życiu było, przynajmniej jakieś trzy jakieś sytuacje sercowe zaiskrzyły może w Waszym życiu. Natomiast y, widzę, że los jeszcze szykuje przynajmniej dwie jakieś szanse. Y, na razie, na tą chwilę ta osoba ewidentnie wybiera jedną z, y, osobę, pozbywając się, rezygnując, powiedziałabym, z Was. No i będziecie po prostu patrzeć na to, że przegraliście tą rywalizację. To będzie taka właśnie energia na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Subskrybuj mój kanał, bądź na bieżąco. A ja, jak zawsze, na zakończenie przesyłam Ci pozytywną energię. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia. A teraz zapraszam Strzelca. Sprawy zawodowe, finansowe, czy związane z karierą, czy ze ścieżką, e, którą tutaj obier-, obrałeś, z zakupami, z materią, tak? A więc ten temat będziemy tutaj dotykać. No i zaczynamy od energii Twojej. I tu się pokazuje, że mamy tutaj jakieś rozczarowanie. Miała być jakaś współpraca, nie wyszło. Miała być jakaś umowa, nie wyszło. Być może jakaś spółka, wspólnik, może byłeś w takiej, w takim układzie, no i niestety dostałeś czy dostałaś miecz w serce, tak? A więc taka energia pokazała mi się na początek. Natomiast w styczniu idzie do Ciebie słoneczko, szczęście, słońce które po sytuacji, po, po zmartwieniach, po tych wszystkich perturbacjach mamy tutaj w styczniu, że jakaś szansa się pokaże, ktoś wychodzi z jakąś propozycją, z jakąś ofertą, ofertą pracy, kontraktu, zaproszenia, czegokolwiek. Powiedziałabym nawet ktoś, kto może ma pieniądze albo ma możliwości, będzie chciał Wam pomóc, tak? Możecie dostać kredyt też, tak? Jeżeli staracie się. No i słuchajcie, będzie to powód do cieszenia się, do pijania. Mamy tu emocjonalny dobrobyt po sytuacji, która bardzo była dla Was krępująca, wymagała dużo walki, siły, przetrwania, nie dania się tej całej sytuacji i mamy wybór, mamy dokonanie wyboru, mamy współpracę, może będzie trzech wspólników, może będzie to miła atmosfera w nowej pracy, powód do opijania, celebrowania, cieszenia się, bo coś pięknego po prostu przychodzi. Albo będziecie z rodziną cieszyć się, że dostaliście kredyt, tak, i to się otworzą przed Wami możliwości, a widać, że niektórzy z Was tu bardzo mocno walczyli z biurokracją. Natomiast jeśli chodzi o sprawy sercowe, tutaj dla małżeństw, dla związków partnerskich i tak dalej, bo wiadomo, czytania ogólne, każdy w różnych relacjach różnie żyje. Tu pokazuje mi się taka sytuacja, moi drodzy. Partner będzie coś tutaj żądał od Was. Ewidentnie to będzie tutaj konkretnych rzeczy żądał. Tutaj widać po jego stronie są te żądania, jest rozmowa i mamy tutaj dalej chęć izolacji. Podstawą będzie tego, że wychodzą jakieś sprawy niejasne na światło dzienne w styczniu właśnie. No i po prostu mm, mamy tutaj jakąś izolację między Wami. Natomiast Ty, Strzelcu, widać, że będziesz myślał o tym, żeby zabezpieczyć siebie finansowo, swój dom, utrzymać to, co masz. No i tutaj podłożem tego będzie trochę brak szczerości z Twojej strony, jakieś fortele, jakaś taka sytuacja nieszczera, może coś będziecie chcieli zataić, a wszystko po to, żeby dobrze się zabezpieczyć finansowo, żeby zabezpieczyć przed utratą, nie wiem, mieszkania, podziału, odebrania sobie tej stabilizacji, bo pokazujecie mi się właśnie w energii osób, które mają tą równowagę, dom, rodzinę i tak dalej. I to jest dla Was jakby bardzo ważne. Natomiast tu partner niestety e, przeprowadzi jakąś rozmowę. Podłożem będzie być może jakiś e, Jakaś osoba będzie podejrzewał, że jest jakaś trzecia osoba między Wami. No i tu, słuchajcie, mamy tutaj jakiś kompromis, dogadanie się, e, zawieszenie tej relacji, mm, zawieszenie tej wojny między Wami. No i dogadacie się, być może, że dogadacie się też o Wasze własne dzieci, tak? Tu jest jakiś, jakiś kompromis po Waszej stronie, może za, będzie tu jakaś ugoda, pojednanie, bądź pogodzicie się, tak, po dłuższym jakimś zawieszeniu. Jak, po prostu, ale raczej mi się pokazuje, że strzelec zabezpieczy się dobrze i skorzysta troszeczkę z niezbyt for-, takich uczciwych podejść, natomiast partner ewidentnie Wasz będzie chciał tutaj rozstrzygnąć sprawę, wyjaśnić, powiedzieć, odciąć to, co jemu nie pasuje i będzie chciał tutaj się izolować od Was, tak? Będzie chciał zawieszenia relacji, będzie zażądał, będzie zażąda może rozwodu, odejścia, separacji, coś w tym właśnie stylu. Moi drodzy, a co słychać u singli w sprawach sercowych? No macie wiele żądań, nie, zawsze, nie chcecie byle kogo brać sobie tutaj, tak? Macie swoje oczekiwania, być może, że jesteście osobami po przejściach już i nie pozwalacie się skrzywdzić, tak? Jesteście osobami wymagającymi. No i tutaj, moi drodzy, pokazuje się poznanie pewnej osoby w miesiącu styczniu, osoby, która mm, może być partnerem docelowym, mm, osoba, która mm, jest osobą taką stabilną, myślącą właśnie tak przyziemnie, e, osoba, która mo-, z którą można tutaj zbudować jakąś stabilizację. E, to jest jedna historia. A druga jest taka, że pokazują się single, które są w takiej naturze bojowej, ponieważ wasza relacja tutaj się zatrzymała poprzednia i wy jesteście teraz singlem, ale w takiej jakby separacji, tak bym powiedziała. No i teraz te sprawy ożyją i dojdzie do jakiegoś kompromisu, do jakiejś ugody, podpisania jakichś dokumentów. E, sytuacja będzie bardzo taka, powiedziałabym, niepewna, ale mimo to dogadacie się i tutaj mamy zawarcie jakiegoś porozumienia, tak? E, jeżeli z kolei jesteście takim singlem bez tej przeszłości, to pokazuje mi się, że będziecie się zastanawiać, czy wybrać tą osobę, czy nie. Będziecie gdzieś tam mm, czuli podświadomie, że ta osoba, która, którą poznacie właśnie w styczniu, to niby będzie mogła być na stałe, ale być może, że moglibyście ją utrzymać przy sobie na dłuższy czas, ale Widać, że takie poczucie niepewności w Was tutaj się zakiełkuje, no i będziecie podejmować decyzję trudną, tak, na zasadzie logiki, strategii, tu na poziomie serca, rozumu będziecie to po prostu rozważać, tak, decydować. Będzie to dla Was dosyć taka no, ciężka decyzja do podjęcia, bo tak jak mówię, podszyta jest tą niepewnością, taką ostrożnością. Być może jesteście osobami, tak jak tu wcześniej powiedziałam, osobami po przejściach już, niejedno widzieliście, niejedno przeżyliście i po prostu boicie się powtórki ze swojego życia i będzie Wam tak ciężko troszeczkę zaufać i dlatego będziecie się tutaj w styczniu zastanawiać, zastanawiać się, czy wejść w tą relację. Także to tyle, moi drodzy. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Subskrybuj mój kanał, bądź na bieżąco, a ja jak zawsze na zakończenie przesyłam Ci pozytywną energię. Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia.